Państwa członkowskie muszą sobie z tym radzić, a w polskiej sytuacji no, dramat, tragedia wręcz polega na tym, że jesteśmy wzięci w dwa ognie. Z jednej strony ten hybrydowy napór rosyjsko-białoruski, który no, celowo testuje obronę granicy zewnętrznej i NATO, i Unii, i przede wszystkim Polski, a z drugiej strony służby polskiego państwa pod wodzą rządu Donalda Tuska, które atakują polskich żołnierzy. Oni są wzięci w dwa ognie. Oni są przedmiotem ataku z dwóch stron. To jest niesłychana sytuacja. Żołnierze, wojsko, to symbol państwowości, niepodległości. Historycznie najważniejszy dla Polaków symbol dzisiaj jest zhańbiony przez tą politykę. To jest skandaliczne, nie do przyjęcia i konsekwencje z tego powinny być jak najdalej idące, włącznie z dymisjami rządowymi.